Dobra, siemano widzowie. Przepraszam za to, że 4 czy tam 5 dni nie było filmów na kanał. Teraz się przeziębiłem. Może nie słychać, ale trochę się przeziębiłem. Wkurza mnie właśnie to, że jak zawsze odpalam kompa, zawsze od razu mi się jakieś tutaj te odpalają. <clears throat> Okej. Mamy aktualizację do Brookhaven RP. Jest ona mała. <clears throat> Brookhaven RP. Mamy nowy dom. No i 3 lipca o 21 ma być tajemnicze wydarzenie. W ogóle zobaczcie, tutaj on ma żółtą bluzkę, a to ma czerwoną. To jest inny dom, a to jest inny dom, więc to tak naprawdę jakby niczym się nie różni prawie. Mogę coś powiedzieć wyraźnie, ale pomińmy to. A więc wchodzimy. Dzisiaj już raczej odcinka na YouTube nie wrzucę. Dzisiaj noc. No. Jutro może wrzucę film, dzisiaj już nie. Raczej. Co tak długo? Widzicie? Adam. Ja z moim kolegą w rywale. Widzicie? XO4 z 4. Nie wiem, czemu powiedziałem 4, ale mi język się plącze już. Więc no. Szybciej. Czasu nie mam. Jakieś problemy? Znowu?
Co tu teraz się dzieje w ogóle? Okej. I widzę, że ktoś ma ten nowy dom tam. Mamy nową aktualizację. Dodali nam zielony dom i dodali też nową rzecz do tutaj tego plecaka. Aktualizacja jest bardzo mała i dla mnie to jest najmniejsza aktualizacja w mojej historii, no bo jakby gram może gdzieś tak rok. I mi się wydaje, że to jest najmniejsza aktualizacja, którą tutaj widziałem. Więc dobra, zróbmy sobie dom. Tutaj mamy taki oto nowy dom. Ja już to wczoraj testowałem, ale już mi się nie chciało odpalać kompa, na telefonie grałem. Już trochę mi się chciało spać. Dobra, to jest ten nowy dom. Jest jakiś luksusowy może, ale jest git. Zobaczcie. Tutaj mamy coś takiego. Tutaj mamy łazienkę. Co to było? Aha, dobra, już myślałem, że jakiś sekret. Dobra. Tutaj mamy kolejne pomieszczenie i tu nawet komputerek mamy. Możemy sobie tutaj zagrać. Ja mamy, wiecie, takie lustro i już wiem dla kogo bardziej takich, wiecie, dziewczyn czy coś w tym stylu. No, dla dziewczyn to jest okej. No to wiadomo, było przecież chłopak by się nie malował. Tutaj mamy kolejną łazienkę. I tutaj mamy taki pokój. Co? What the hell? Ty, ja przedtem tego nie widziałem. Ja przedtem tego nie widziałem. To okej. Ja nie wiem, jak ja tego mogłem nie zauważyć. Ale myślałem, że to będzie safe jeszcze, jak tu wchodziłem. Dzisiaj, jak to odkryłem. Czekajcie, widzowie. No.
Dobra, już. Więc tak. Dobra. Tutaj dodali nam takiego nowego tego. Jeśli tego nie macie, to... A nie wiem, czy to jest prawdziwe, to tutaj macie. <clears throat> Dodali nam coś takiego. Zapomniałem, jak to się nazywało. Niestety. No ale zapomniałem. <clears throat> Ale dobra, ja się... Dobra, to będzie, nie, najdłuższy odcinek z aktualizacji, który nagrywam, ale najmniejszy, jakby, z których też nagrywam. Nie tu. Tutaj ktoś sobie zrobił